dziewiątego lipca w Międzyrzeckim Ośrodku Kultury odbyły się warsztaty z czerpania papieru w ramach akcji Wakacje z M O K. Uczestnicy mogli poznać historię pozyskiwania papieru, a także wykonali swoje własne kartki.
Zapraszamy dzieci na zajęcia wakacyjne w Domu Kultury. I dzisiaj mamy zajęcia z papieru czerpanego i jutro na przykład będziemy robili zakładki z metodą decoupage. Zajęcia cieszą się dużym zainteresowaniem i dzieciaki są zadowolone i my też, bo w sumie o to chodzi, żeby zagospodarować im jakiś czas wolny.
Metoda czerpania papieru polega na tym, że papier jest czerpany po prostu. Przygotowywana jest pulpa z masy papierowej, później sitem jest ona, on jest czerpany po prostu. Na papierze czerpanym możemy ozdobić różnymi, różnymi rodzajami roślin, roślinami. Można wydrukować jakiś wierszyk dla mamy, dla taty, dla koleżanki, kolegi, przyjaciółki. Możemy też wykonać jakiś rysunek albo białą, czystą kartką wręczyć w prezencie i zapakować. Papier, woda, trochę kleju do tapet. Robimy z tego pulpę. Ja akurat mam dosyć duże takie urządzenie, bo mam wiertarkę, ale możemy zrobić zwykłym mikserem sobie zmieszać po prostu malutką, bo to w zależności możemy zrobić z jednej rolki papieru dwie kartki po prostu. Różnego rodzaju roślinki na pewno mamy w ogródku, czy możemy pójść na spacer na łąkę, nazbierać. Dzieci podczas zajęć dowiadują się, jak powstaje papier, jaka historia była papieru, bo jak wiemy, ludzie zawsze chcieli po sobie zostawiać jakąś wiadomość, informację. Najpierw te informacje były pozostawiane na skałach, na drewnie. Później Egipcjanie wymyślili, że można robić papier na papirusie. To były zwoje, tak? Robiło się na zwojach, to było w Egipcie. Następnie zauważono, że można tworzyć na skórach obrobionych zwierząt, owiec, kóz. A później w Chinach wymyślono papier, zauważono, że można zrobić z jedwabiu papier. Połączono masę, robiono z jedwabiu, ale to było bardzo drogo. Zresztą w średniowieczu jeszcze papier był tak naprawdę nie dla każdego, bo to było dosyć drogie. Nie każdy mógł właśnie po prostu korzystać, tworzyć na papierze.
Jakbym miał to podsumować, to to były dobre to zajęcia. No, było po prostu świetnie. Przykładowo, kiedy papier będzie, no nie wiem, po tysiąc złotych, to będzie można było robić sobie papier.